Siemano mordeczki, dzisiaj szybki i krótki odcinek, można powiedzieć garażowy, bo zaraz tutaj to autko wyjeżdża do klienta, dlatego też pokażę wam je, póki jeszcze jest. Cóż to jest? Na pewno stęskniliście się za kolejnym gruzem ze Stanów. Jak widać, jest tutaj wszystko i nic, w tym ten Mustang. Mustang z dwudziestego roku, tak, dwa tysiące dwudziesty, w wersji base, z przebiegiem, uwaga, czterysta kilometrów od nowości, dwieście czterdzieści mil. Tak to wygląda, mordki. Nówka. Auto jest po prostu nowe. Wyjechało, na parkingu stanęło i już później nigdzie się nie ruszyło. Powiem, uszkodzony mamy cały bok. Uszkodzone jest poszycie błotnika. Tak jak tutaj widać, poszycie mamy kaput. Troszkę do powyciągania w środku. Drzwi mamy kaput, również do wymiany. I niestety nie otwiera się z tej strony za bardzo. Tu mamy wycięte przez rzeczoznawcy próg, żeby mógł sobie wszystko oszacować do, yy, do ubezpieczalni. Wszystko jest porozbierane, powyjmowane. O dziwo szyba, wszystkie graty są w bagażniku. I troszkę mamy tutaj obrysowany błotnik z tego powodu, że drzwi niestety się nie otwierają, bo są przesunięte. Tutaj mózgi, yy, od, odpięły kostkę od lampy. Nie mam pojęcia dlaczego. Zobaczcie, tak wygląda tutaj nowy silnik. Natomiast dodatkowo uszkodzili w transporcie zderzak w tym miejscu i w tym miejscu po drugiej stronie również. Nie wiem dlaczego. Tak to, tak to zrobili sprytnie i po prostu uszkodzili nam zderzak, mimo że z przodu nic nie było uszkodzone. Silniczek nowy, czterysta kilometrów przebiegu, także jeszcze na dotarciu. Dopiero po tysiąc kilometrów trzeba by zmienić w nim olej. Kupiliśmy tu jedynie nowy akumulator, bo stary był kaput już po tych dwóch latach. Opony mamy tutaj oczywiście dwudziesty rocznik, wielosezony, jak to w Stanach. Felgi, malutkie siedemnastki, no ale jest to taka wersja bazowa. W środku oczywiście kierownica typowa dla wszystkich Mustangów, kontrolki do sterowania tempomatem, głośność do sterowania komputerem, a tutaj mamy odbieranie i zakończenie rozmów. To jest skrzynia z łopatkami, automat dziesięciobiegowy, także bardzo fajna wersja. Ta skrzynia w polifcie to jest majstersztyk. Reszta wszystko jak w zwykłym Mustangu. Nowe pokrowce, znaczy nowe, no wszystko tutaj jest nowe. Zwykłe zegary nieelektroniczne. Zaraz podepniemy akumulator i co, co ciekawe, mamy tutaj jeszcze coś takiego jak fifty-five Years Edition. Fotochromy i tak dalej, z, z asferyczne lusterka, centralny zamek, mamy Bluetooth, mamy kamerę cofania w tym małym wyświetlaczu. Oczywiście możemy też telefonować i puszczać muzyczkę z Bluetootha. Automacik z trybem sport, łopatki tutaj tak schowane są za kierownicą w tym miejscu, plus minus. Żadna poduszka nie wystrzeliła, tak jak widzicie, jedynie tył jest porozbierany na potrzeby oszacowania, y, kwoty odszkodowania dla poprzedniego właściciela. Przejdziemy jeszcze do bagażnika. Ups, do bagażnika, ponieważ w bagażniku, o ile go otworzymy bez akumulatora, nie otworzymy. Dobrze, podłączmy szybko akumulator.
Tak jak mówię, zdjąłem jedynie klemę, bo e, fura czekała pół roku na swojego klienta, ale właśnie jest już odbierana. Ledy, tamta nie świeci, bo tak jak mówię, jest obcięta kostka całkowicie, nie wiem po co. I kostki nie ma, zabrali ją. Keyless standardowo, można sobie zamknąć i otworzyć autko w ten sposób. Mamy tutaj kluczyk, oczywiście nowy, który wygląda w ten sposób. Bardzo ładny, ładniejszy wydaje mi się niż ten w przedliftach, większy na pewno. No i otworzymy sobie klapę. Światełka nieprzerobione, amerykańskie. Tutaj mamy kamerę cofania, konika srebrnego i mnóstwo gratów do naprawy, czyli mamy tutaj głośniki, panel sterowania szybami, centralny zamek, lusterko z brakujących drzwi, boczek drzwi, wszystkie obicia, dywany z tej ćwiartki, która tu była całkowicie rozebrana po to, żeby można było oszacować e, rozmiar szkody. Szyba na dole leży, także wszystko tutaj jest do poskładania. Tak wygląda to autko. Jeżeli chcielibyście u mnie sprowadzić takie autko, to koszt takiego egzemplarza to jest mniej więcej sto dziesięć tysięcy plus naprawa. Akcyza tutaj stanowi dużą kwotę, bo to jest około dwunastu tysięcy, dlatego że auto jest nowe i ma czterysta kilometrów przebiegu. Także tak to wygląda. Zaraz jeszcze postaramy się wyjechać i jeszcze coś nagrać, póki nie ma jeszcze klienta. Także wyjeżdżamy z tym, z tą furką i zaraz pokażę Wam jeszcze dokładniej te uszkodzenia. No więc mamy furkę wyprowadzoną. Tak to wygląda, kolor Ruby Red. Jak widać, wszystko jest noweczka, nowiusieńkie. Zobaczcie na kolektor, wszystko jest mycka, katalizatory, na wszystkim są mecki. Piękna sprawa. Zamykamy machę. No moi drodzy, niestety tutaj w tym momencie już przyjechał do nas kupujący, także musiałem e, zająć się nimi i wydaniem auta, także już więcej filmików nie zdążyłem Wam nakręcić z tym autem. Ale tak jak widzieliście, auto w zasadzie nowe, co nie zdarza się aż tak często na aukcjach. Oczywiście czasem można trafić jakieś fajne sztuki, natomiast zazwyczaj są one w, w naprawdę wysokiej cenie. Nawet porównując z kosztami zakupu w Polsce, no to za, za taki mały przebieg do, do, dopłacacie nieproporcjonalnie więcej. Często można trafić takie autka z przebiegiem na przykład pięć, dziesięć, piętnaście tysięcy kilometrów, natomiast takie, które są w zasadzie nowe z przebiegiem trzysta czterysta kilometrów, czy nawet całkiem nowe, no to już jest rzadkość. Tutaj nam się udało akurat takie auto trafić w, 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 w miarę dobrych pieniądzach. Jeżeli chodzi o wartości takiego samochodu, to rzeczoznawca wycenił to auto na sto trzydzieści sześć tysięcy plus naprawa, także no, jeżeli chcielibyście kupić to w salonie, to na pewno musielibyście zapłacić dużo więcej, a dodatkowo z tego, co się interesowałem, bo akurat przy sprzedaży tego auta również odwiedziłem salon Forda, nie ma możliwości zamówienia EcoBoosta w Polsce w tym momencie, także jeżeli chcielibyście złożyć zamówienie, to odbiór takiego auta będzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc musielibyście czekać dwa lata na samochód. W tym wypadku kupujący potrzebował auto na już w zasadzie, bo auto ma być prezentem na osiemnaste urodziny dla syna. Bardzo fajny prezent, sam bym chciał taki dostać.
Także musi je jeszcze naprawić. Auto było, zostało sprzedane nienaprawione, w stanie takim jak widzieliście, także kupujący już dowolnie je sobie naprawi i zmodyfikuje. Jak dla mnie koszty naprawy nie będą tutaj wysokie, bo wystarczy wymienić poszycie błotnika z tyłu, wymienić drzwi, może uda się nawet kupić w kolorze, chociaż warto by było po prostu kupić elementy i, i je polakierować, żeby ten lakier był nowy na całym aucie, no bo w końcu to mamy nowe auto bez przebiegu. Mechanicznie nic nie trzeba przy nim robić, zawieszenie jest całe, nieruszone, także tutaj nie ma żadnego z tym problemu. Jedynie ja bym zmienił felgi na czarne, jakieś dziewiętnaście cali, na przykład z pakietu G T, żeby to się lepiej komponowało, bo kolor Ruby Red bardzo dobrze wygląda z czarnymi felgami. No a tutaj na tych zwykłych siedemnastkach, owszem, opony są nowe, wielosezonowe, bardzo fajnie, ale warto by było kupić sobie na przykład komplet letnich kół dziewiętnaście cali, założyć je na lato, natomiast na zimę po prostu sobie przerzucać te siedemnastocalowe um, wielosezonówki. Z doświadczenia Wam powiem, że te opony wielosezonowe bardzo się dobrze spra- sprawiają, sprawdzają na śniegu. Miałem okazję jeździć na takich oponach nawet dwu, trzy, czteroletnich po śniegu i nie ma z tym totalnie żadnego problemu. Także może taka opona spokojnie w polskich warunkach służyć jako opona zimowa. Zwłaszcza, że no tutaj mamy w zasadzie prawie nowe opony. No opony nowe, tylko rocznikowo starsze, no bo dwudziesty rok. Także tak wygląda takie autko. Jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej odnośnie importu samochodu ze mną, możemy sprowadzić jakieś auto, które Was interesuje bezpośrednio dla Was, znaleźć jakąś fajną sztukę, ją zalicytować i ja zajmę się już całą, całym procesem sprowadzenia auta do Polski. Ja pobieram jedynie prowizję za taką usługę, natomiast nie ma żadnych dodatkowych kosztów. Wy sami płacicie za auto, płacicie za wszystkie koszty z tym związane. Przeze mnie tutaj nic nie przechodzi, jedynie prowizja, także zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś chciałby sprowadzić takie autko, to wpłacamy prowizję i możemy już licytować auto do skutku, aż, aż coś wygramy w fajnych pieniądzach, w fajnej wersji, tak żeby Wam się podobało i żeby miało niewielkie uszkodzenia. Zapraszam do kontaktu, macie e-mail do mnie w, pod filmikiem, w opisie filmu, także piszcie tam do mnie. Póki co jeszcze nie mamy tutaj takiej profesjonalnej strony internetowej, natomiast będziemy nad tym pracować. Jak coś, zapraszam do mnie do biura, możemy obgadać szczegóły. Nieważne skąd jesteście, na terenie całego kraju możemy sprowadzić auto. Transport jest zawsze do Was pod dom, bądź po prostu do wskazanego warsztatu, czy tam blacharza, do którego chcecie auto od razu sobie wstawić, żeby już nie mnożyć kosztów. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się i koniecznie subskrybujcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich fajnych chrupków z U S A, czy to ym, uszkodzonych, czy już naprawionych. Trzymajcie się i do zobaczenia, hejka!